Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, jesteśmy na stronie turnamentów. Dzisiaj zajmiemy się Champion Chase Tournamentem, ale jeszcze zaczął się Champions Training, a więc kurczaki będą potrzebne. No i zaraz się tym zajmiemy. Mam nadzieję, że nie tylko kurczakami, a więc zaczniemy Champion Chase. Tutaj ciągle są te punkciki, ta waluta do zdobycia, aby na tej ścieżce do duszy Kasandry uczestniczyć. To jest też pewien problem u mnie taki, że ja musiałem zużyć dużo ancientów, kilkadziesiąt ich poszło, aby we wcześniejszym wydarzeniu jakoś te punkty zgarnąć. No więc teraz tutaj mamy pułap na 5,5 tysiąca punktów, ale fajnie byłoby też legendarną, mityczną książkę zgarnąć, nie wspominając już właśnie o samej esencji. Zobaczymy, jak to pójdzie. Słuchajcie, 195 mam teraz tych ancientów, nawet mimo zużycia tych kilkudziesięciu wcześniej. No i tutaj na celowniku jeden z asasinów, Edward Kenway. Na pewno bym się nie obraził, gdyby on mnie tutaj, no, moje konto zasilił. Jest na to szansa tutaj nawet przy tych moich summoningach, no bo jesteśmy gdzieś tam na progu Mercy, więc zobaczmy, może to jeszcze nie jest takie stricte Mercy, ale za chwilę powinniśmy tam wkroczyć. Oczywiście dużo epików mile widziane. Na początku mamy dwa epiki, no i czekamy na tą pierwszą legendę. Niech to będzie nawet ten Assassin. Także chciałbym ich sobie zgromadzić, chociaż nie robią oni aż takiego wrażenia jak żółwie. No to jednak kto wie, kto wie, warto pewnie mieć ich w kolekcji. Trzecia dziesiątka, trochę tych epików się pojawia, no ale my czekamy cały czas na złotą błyskawicę, więc no już gdzieś to Mercy powinno być, tak mi się wydaje, więc szanse będą wzrastały, no ale w chwili, kiedy to mówię i o Boże, Tila. Nie jest to Edward, jest to Tila. Słuchajcie, niegdyś chyba najgorszy czempion w grze, ale ona dostała jakiegoś buffa swego czasu, z tego co ja pamiętam, co nie zmienia faktu, że nadal nigdzie chyba nie gra. Na A1 atakuje przeciwnika, może ukraść mu buffa, a także ma 50% szans, żeby podkraść drugiego innego buffa z targetu i jeżeli on jest pod wpływem dwóch lub więcej buffów. Tutaj po wyascendowaniu na A2 atakuje wszystkich, ma HP Burn do rzucenia na dwie tury i także Continuous Heal na swoich sprzymierzeńcach. No i na A3 ponownie atakuje wszystkich, zwiększa czas trwania HP Burna i ma także szansę na umieszczenie Licza i Hexa. Także nie wygląda jakoś tak najgorzej po tym buffie, ale tak jak kojarzę, to jej właśnie z jakiejś drużyny nie kojarzę, żeby specjalnie grała. Czy ja mam orków wymaksowanych? Pewnie już tak, w Faction Guardian. No cóż, Mercy spalone na Tile to nie najlepiej, ale jeszcze możemy troszkę posamonować, zajrzymy sobie później, kto wie, nie zawsze musi to być Mercy przecież na tym koncie, może coś się tu pojawi trochę bez Mercy, żeby wpadła jeszcze jakaś legenda, która by mnie tutaj ucieszyła. Epików troszkę wpada, więc o tyle ciekawie. Słuchajcie, ile ja ich zużyłem? No, na razie 60, więc chyba jeszcze możemy sobie pozwolić na jakieś samonowanie. Jak wiecie, ja tam lubię mieć jakieś zasoby właśnie w takich sytuacjach awaryjnych. Rare tax. No dobra, zobaczymy, co wpadnie po 10 rarkach. Może tu się będzie chciała gra w jakiś sposób zrewanżować, czy da mi następne. No, tempo wyhamowało. Słuchajcie, zobaczmy szybciutko, jak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o punkty. Zajrzymy sobie do tego Champion Chase'a i no tak, jeszcze do 5,5 tysiąca brakuje tutaj, żeby zgarnąć te orzełki właśnie, ale już niewiele. No i czy ja bym, no bardzo bym chciał iść do tej mitycznej książki, tak naprawdę. To jest zasób, którego ciągle brakuje. Nawet te mityki, które ja mam nieliczne, nie są specjalnie wyksiążkowane, albo no niektóre są, Embrys jest na przykład, ale część jest tylko częściowo. Dobra, spróbujmy, czyli potrzebujemy jeszcze tam około 3000 punktów. No to to jest trochę, więc przynajmniej niech pojawiają się tutaj więcej, więcej tych i Maszalt. No to też jest oczywiście duplikat, I nie jest to Edward. Maschalt to jest już przyzwoity czempion, cały czas tak myślę. Kiedyś podobno też był bardzo kiepski, ale jak ja już zacząłem grę, no to on był po buffie i był swego rodzaju moim nemezis na arenie. Potwierdzało się generalnie to tutaj na A1 atakuje przeciwnika i healuje właśnie tego czempiona na podstawie damage'u i atakuje też wszystkich, którzy są pod wpływem Leecha. Na A2 umieszcza Increase Speed i Increase Crit Damage, a także Fear i Leech na przeciwnikach. No i właśnie zawsze ten True Fear umieszczał na moich tutaj na arenie właśnie tych zawodnikach i ten True Fear zawsze działał, więc strasznie mnie Maschalt właśnie w tej wczesnogrze denerwował. To taka dygresja. Na A3 atakuje przeciwnika, ma tutaj no, stówkę, jeśli wyksiążkujecie, szans na ukradzenie wszystkich buffów. Umieszcza też heal reduction, więc ja go tutaj do ponurego lasu zabieram jako jednego z czempionów właśnie z heal reduction. Umieszcza także continuous heal na nim tutaj na 3 tury i aura atak w dungeonach. Także nie wiem, czy to nie jest mój trzeci Maschalt tak naprawdę, czy to nawet Faction Guardian nie będzie, no ale czempion przyzwoity. Słuchajcie, nie wiem, ile tych punktów, możemy dzisiaj trochę jeszcze posamonować. Wpadło coś bez Mercy, no to to już jest jakiś pozytywny generalnie sygnał. No tu tylko jeden epic i 340 punktów. Możemy to też rozegrać taktycznie i jeszcze sobie zachować te shardy, żeby zobaczyć, bo gdzieś tam mi się wyświetliło, że jestem na szóstej pozycji. No mało, mało tych epików. O, miejsce się skończyło. Czyli słuchajcie, dobra, 85 mi już tylko zostało, więc 110 shardów poszło. Tutaj generalnie dwie legendy, więc no jedna z Mercy, ale druga bez, więc generalnie jest dobrze. Punkciki mamy zgarnięte, a do tej mitycznej książki ile brakuje? 700 nam tu policzyło. Słuchajcie, no to otwórzmy jeszcze tą jedną dziesiątkę na koniec, tylko tu sobie przestawię, żeby to szło gdzieś indziej, skoro się miejsce skończyło. Więc potrzebujemy jeszcze tych 400 punktów, przynajmniej jeden epic, no i już potem jest legenda Horndick, no więc ilość legend się zgadza, ale Horndick też oczywiście na moim koncie jest. Dobrze, Resztę oszczędzamy starym zwyczajem. Horndick też jest przyzwoitym czempionem. Kiedyś grał więcej, teraz już nie bardzo, ale na A1 atakuje przeciwnika, dostaje ekstra turę i obniża cooldown właśnie tego Stasis Strike'a o dwie tury, jeżeli zabije tutaj przeciwnika. Tutaj atakuje wszystkich, no właśnie, i tu umieszcza Decrease Defense i Decrease Accuracy na dwie tury, więc fajny skill. No i tutaj jest ten jego strike, gdzie obniżał w A1 jego cooldown, atakuje przeciwnika, tutaj wyzerowywuje jego turn meter i atakuje także wszystkich innych, jeżeli ten atak był krytyczny, no tak zwykle się go robi. Ten atak powierzchniowy ma szansę na umieszczenie Weaken, także umieszcza HP Burn na przeciwników, których turn meter jest poniżej 30%. No i pasywka wypełnia turn meter właśnie tego czempiona za każdym razem, kiedy uderzy, i umieszcza turn meter, kiedy też ktoś jego sprzymierzeńców umiera. Więc no słuchajcie, ilość legend nadspodziewana. Jakość jest całkiem przyzwoita, gdyby nie to, że no poza może tą Tilą, która i tak została zupgrade'owana, poza tym, że są to generalnie wszystkie duplikaty, tak? Czyli tak, to był Krasnolud, ten ostatni Hundik, no to ja już mam ich wszystkich wypełnionych. Może go zamienię i kogoś innego wzmocnię. Tu się zastanowię. Dalej był Maszalt, który jest chyba w Undeadach. No tak, mam trzech Maszaltów, to tak mi się właśnie wydawało. Może Maszalda właśnie wzmocnię, no bo chyba z tych Undeadów to jego najczęściej używam, w przeciwieństwie w zasadzie do tych, których tutaj widać, może poza Morrigan, o której był odcinek. I Tila jest pewnie z orków. O, no to czy nie, tutaj też to jest moja trzecia Tila jednak, więc nie uzupełnię orków do końca. Powodzenia wszystkim życzę, słuchajcie, tyle ode mnie wyszło, nie najgorzej, choć trochę liczyłem na tego Assassina, ale przyjdzie go pewnie w inny sposób zdobywać. Tyle ode mnie na tą chwilę. Powodzenia, trzymajcie się, cześć.